Kiedy poznałem Marcina Niedzielę, jednocześnie pozyskałem prawdziwego przyjaciela. To był człowiek pełny takiej ludzkiej dobroci, ciepły, pokorny, miły, wierny przyjaciel. I takim go zapamiętam. Kiedy odszedł od nas, po tym czasie żałoby, zastanawialiśmy się z moimi współpracownikami, w jaki sposób Marcina można godnie uczcić. I wtedy przyszedł pomysł ustanowienia nagrody Starosty Oświęcimskiego, której postanowiliśmy nadać imię Oświęcimskiego Marcina, żeby podkreślić związki Marcina z powiatem oświęcimskim.
Za każdym razem będzie to przypomnienie sylwetki męża i takiej idei, którą popierał, idei koncyliacyjnej, rozmów, równości i dążenia do połączenia, a nie podziału.
Przy całym wielkim wymiarze, który reprezentował, był niezwykle skromną osobą, tak jak osoba dzisiejszego laureata.
Dobro, godność drugiego człowieka, konsensus, wsparcie. Pan Tadeusz Dziędziel kojarzy się z takimi wartościami.
Chyba wszystkie te cechy, które były opisane i o czymś mówiliśmy, dokładnie odzwierciedlają to, dlaczego nasz laureat dzisiaj jest naszym laureatem.
Był prekursorem przedsiębiorczości społecznie odpowiedzialnej, budował nową jakość, nową wartość.
Chcę powiedzieć, że to dla mnie wielki zaszczyt być pierwszym wyróżnionym oświęcimskim Marcinem. Nigdy nie myślałem, że mogę tu być jakiś, powiedzmy, wyróżniony w takim gronie. Faktycznie wyróżnienie bardzo duże i nigdy, gdyby mnie ktoś zapytał, to no, nie wpadłbym na ten pomysł, na pewno nie.
Zum einen möchte ich natürlich gratulieren und nicht nur persönlich, sondern auch dem Landkreis, dass es solche Unternehmer gibt, die nicht nur Unternehmer sind, sondern die auch ein soziales und eine gesellschaftliche Rolle vorbildlicherweise übernehmen.
Po pierwsze chcę złożyć serdeczne gratulacje i tutaj gratuluję starostwu i laureatowi, że w powiecie znajdują się tacy przedsiębiorcy, którzy tę społeczną aktywność w tak niewiarygodny sposób urzeczywistniają. Jak to jest, że udało ci się tę wrażliwość społeczną, którą prezentowałeś przez tyle lat, no, przekazać na syna? Wiem, że honorował, honoruje twoje wcześniejsze zobowiązania, mało tego, rozwija swoją bazę kontaktów. Czy tutaj mamy do czynienia no właśnie z genetyką, czy pewien rodzaj współzawodnictwa, że syn chce przebić tatę? Chciałbym, żebyś...
Nie tylko chce, tylko już mnie przebił, także on więcej rozdaje niż ja, także spokojnie.
Pod papugami jest szeroko niklowany bar. Nad Szklaneczkami, chorągiewką żółtą świeci skwar. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle. Wraz z papuszkami chcą szczebiotać i kołysać się. Na powietrznych swych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według kolorów włosów sukien i według wzrostu.